Jeżeli chodzi o wrestlingowe pytania, to ten odcinek pojawi się na dniach, więc śmiało i pod tym odcinkiem możecie napisać jeszcze jakieś pytania odnośnie na przykład sytuacji z Clash at the Castle. Pytania wybiorę zarówno z poprzedniego odcinka wrestlingowych pytań, jak i spod tego odcinka, więc sekcja komentarzy jest dla was. Zostawcie oczywiście polubienie pod tym materiałem, subskrybujcie też kanał, by ze wszystkimi filmami być na bieżąco. Zaraz wbijamy 8000 subskrypcji, za wam serdecznie dziękuję. I dłużej nie przeciągając, przejdźmy do tego, co wydarzyło się podczas Clash at the Castle w Szkocji. Galę otworzył pojedynek o mistrzostwo WWE pomiędzy Cody Rhodesem a AJ Stylesem w stypulacji I Quit. Wszystko to z racji tego, że dzień przed zostało ogłoszone, iż to starcie Drew McIntyre kontra Damian Priest o mistrzostwo świata wagi ciężkiej będzie main eventem tej gali. Nic dziwnego, Drew McIntyre w swoim rodzinnym kraju, walka main eventowa jak najbardziej zrozumiałe. Oczywiście pełne wyniki gali pojawiły się od razu po zakończeniu gali na serwisie wrestleone.tv. Tam też znajdziecie wszystkie najświeższe, najnowsze informacje ze świata wrestlingu, każde wyniki, zapowiedzi każdej gali, także i serdecznie Was na portal wrestleone.tv zapraszam. Raczej nikogo nie zdziwi to, jak powiem, że starcie to wygrał Cody Rhodes, obronił mistrzostwo i w momencie, w którym to chciał rzucić schodkami przypiętego do lin w narożniku AJ Stylesa, w sensie przypiętego kajdankami do lin AJ Stylesa, wtedy Styles powiedział, że rezygnuje. Powiedział I quit i nie pozwolił Rhodesowi rzucić w siebie schodkami. Rhodes jednak po chwili zastanowienia i tak to zrobił. I tak rzucił w niego schodkami, dając jakby powiedzmy taki odwet za to wszystko, co w ostatnich tygodniach spotkało go z rąk Stylesa. Pojedynek jak najbardziej na plus, podobnie jak zresztą i cała gala, która naprawdę jest bardzo wysoko, ładnie oceniana przez wszystkich fanów wrestlingu. Zresztą oceny na Cage Matchu świadczą same o sobie. Ogólnie cała atmosfera, która została stworzona w Szkocji, była genialna, słuchajcie. I naprawdę stanęli oni na wysokości zadania równie, równie mocno jak i zresztą Francja, gdzie odbyło się Backlash. Nawet na evencie Kickoff, który odbywał się w piątek przed SmackDown, gdzie Triple H pojawił się na arenie, oni śpiewali po prostu piosenkę Triple H'a, coś, słuchajcie, naprawdę niesamowitego. Ogólnie jeżeli ktoś nie oglądał Clash at the Castle, to polecam jak najbardziej obejrzeć, a tak samo i polecam obejrzeć cały ten weekend ze Szkocji, czyli zarówno Kickoff, cały Countdown to Clash at the Castle, jak i samą galę SmackDown, która też była bardzo dobra. Nie jednak na tym to wszystko się zakończyło, ponieważ chwilę później na arenie, po tym jak już Cody Rhodes ją opuszczał, pojawił się Solo Sikoa. Gdzieś od pleców po prostu bił tam brawo dla Cody'ego Rhodesa, stanął z nim twarzą w twarz, wymienili spojrzenie i moment później pojawiło się całe Bloodline. Tanga Loa oraz Tama Tonga zaatakowali Rhodesa. Po chwili na pomoc pojawili się mu Randy Orton oraz Kevin Owens. Rozbrzmiała muzyka Randy'ego Ortona i ta dwójka pomogła właśnie Rhodesowi, stając naprzeciwko Bloodline. Ciekawym obrazkiem też jest w sumie to, co zresztą udostępniłem na swoim Twitterze, że Randy Orton tak dziwnie spojrzał się na mistrzostwo Rhodesa, który miał zarzucone je na swoim barku. Ja wyczuwam naprawdę, słuchajcie, ciekawą rywalizację Rhodes-Orton, ale pytanie, czy SummerSlam czy jednak WrestleMania 41? Wydaje mi się, że chyba jednak WMK. Dajcie znać w komentarzach. Następnie dostaliśmy starcie o mistrzostwa tag teamowe kobiet, gdzie Alba Fyre oraz Isla Dawn zdobyły te mistrzostwa w Triple Threat Tag Team meczu. Tym też sposobem szkocka publiczność dostała swój moment, ponieważ miejscowe zawodniczki pochodzące właśnie ze Szkocji zdobyły mistrzostwa tag team. Bianca Belair i Jade Cargill nie były z tego zadowolone. Ja też tutaj, słuchajcie, wyczuwam być może na jednej z kolejnych tygodniówek jakąś spinę pomiędzy nimi, co doprowadzi nas do ich walki na SummerSlam. O tym zresztą mówię już od wielu, wielu tygodni, że taką walkę na największej gali lata prawdopodobnie dostaniemy. Walka też jak najbardziej przyjemna, wiadomo, nie tak dobra jak wszystkie inne pozostałe z tej gali, ale dla oka była jak najbardziej przyjemna, a i szkocka publiczność dostała swój moment, koronując nowe mistrzynie. Sami Zayn kontra Chad Gable. Był to następny pojedynek, gdzie Sami Zayn obronił mistrzostwo interkontynentalne po raz kolejny. Po raz kolejny pokonuje Chada Gable'a i broni swoje mistrzostwo w starciu przeciwko właśnie Chadowi, któremu też sprzeciwił się Otis. Sprzeciwiła się także Maxine Dupri. Akiry Tozawy nie było, więc słuchajcie, tylko o nich możemy tutaj mówić, ponieważ nie zaatakowali oni Samiego Zayna w momencie, w którym tak naprawdę mogli to zrobić. Czy na przykład Maxine uderzyć go tytułem interkontynentalnym, czy sam Otis móc zaatakować Zayna. Nie zrobił tego. Nie spodobało się to Chadowi, mieliśmy też nawet staredown Chada Gable'a z Otisem, gdzie już można było tam wyczuć, że zaraz go zaatakuje. Otis jednak wziął Maxine Dupri i wyszedł z nią na swoich rękach, zamiast pomóc Chadowi i prawdopodobnie przyczynił się do tego, by zdobył mistrzostwo interkontynentalne. Zamieszanie to wykorzystał Sami Zayn, który wykonał Helluva Kick i wygrał walkę. Obronił mistrzostwo. Rywalizacja pomiędzy tą dwójką będzie trwała dalej, bo też jak możemy zauważyć, słuchajcie, z informacji na wrestleone.tv, tam też pojawił się owy news, Chad Gable podpisał nową umowę z WWE, więc i pewnie dalej ta rywalizacja będzie kontynuowana, aczkolwiek sądzę, że może na chwilę zejść na tor poboczny i wejdziemy w rywalizację Chad Gable kontra Otis i taką walkę, na przykład, nie wiem, na SummerSlam, jak najbardziej jestem za. Dalej Bayley pokonała Piper Niven i obroniło mistrzostwo WWE kobiet. Oczywiście u boku Piper była także Chelsea Green, która została wyrzucona z areny, potem wróciła w masce luchadorki, chciała jej pomóc, no ale na nic się to nie zdało. Bayley mistrzostwo obroniła, walka przyjemna, solidna i panie też dostarczyły nam, myślę, kawał dobrego wrestlingu. A i Piper Niven przy swojej publiczności naprawdę pokazała się dobrze i też jak się spodziewałem, no raczej jej zwycięstwa spodziewać się nie mogliśmy, tym bardziej, że już jeden moment dla Szkotów podczas tej gali dostaliśmy. A jeśli mowa o takim momencie dla Szkotów, to też warto zwrócić uwagę na to, że automatycznie mogło nam to zatrzeć plany na to, co może wydarzyć się podczas main eventu. Chodzi tutaj oczywiście o walkę Damien Priest kontra Drew McIntyre. Drew McIntyre stanął przed szansą zdobycia mistrzostwa World Heavyweight przy swojej publiczności w Szkocji i jak już mówiłem, Szkoci swój moment dostali, ponieważ ukoronowali nową mistrzynię Tag Team, więc automatycznie w tamtym momencie pomyślałem, że Drew tej walki nie wygra. Tak też się stało, po naprawdę dobrej walce, bo ta walka Priest kontra McIntyre była przyjemna. Były momenty, w których można było już pomyśleć, że McIntyre zostanie nowym mistrzem, ale Priest kickoutował. Natomiast w momencie, w którym został zaatakowany sędzia, w sensie dostał powiedzmy rykoszetem i wypadł poza ring, oczywistym było to, że McIntyre odliczy swojego rywala, publiczność doliczyła, nie wiem, do 10, A McIntyre walki nie wygrał. Nagle widzimy, że z rampy biegnie jakiś sędzia i zostało to tak pięknie pokazane, tak kamery to ślicznie ujęły, że nie było widać, kto to jest. Tak samo nie było widać, kto to jest w momencie, w którym wszedł on do ringu i zaczął liczyć i odliczył do dwóch, a przy trzecim jego ręka została u góry i wtedy myślę, że już większość z nas po zresztą fryzurze od tyłu poznałaby, był to CM Punk. Ciekawe też jest to, że CM Punk na backstage'u WWE poprosił sędzinę WWE, by oddała mu swoją koszulkę i wtedy wbiegł na arenę. Doliczył do dwóch, nie odliczył do trzech, Drew McIntyre mistrzostwa nie zdobył. Skupił swoją uwagę właśnie na CM Punku, wrzucił go w narożnik, po czym dostał potężnego low blowa, nawet nie tyle co low blowa, ale kopnięcie w krocze. Wykorzystał to Damian Priest, odliczył go do trzech, wrócił poprawny sędzia tego pojedynku i McIntyre ponownie mistrzostwa nie zdobył. No i dlaczego? Bo to jest pytanie, które pojawia się najczęściej. Słuchajcie, otóż dlatego, że przede wszystkim rywalizacja CM Punk kontra Drew McIntyre nie potrzebuje mistrzostwa na szali. Wiemy także, że to Gunther zawalczy na SummerSlam o mistrzostwo World Heavyweight, ponieważ taką szansę zyskał, wygrywając King of the Ring. Rywalizacja Punk-McIntyre trwa już od kilku miesięcy. Nie potrzebuje ona tytułu na szali, a w ten sposób rozkręca się nam jeszcze, jeszcze mocniej. WWE bardzo chce, by to Gunther zdobył mistrzostwo World Heavyweight i to prawdopodobnie daje w sumie nawet 100% on pokona Damiena Priesta na SummerSlam, zostanie nowym mistrzem, co otworzy też tam furtkę do naprawdę ciekawych pojedynków z udziałem właśnie Gunthera. Gunther po prostu na te mistrzostwo zasłużył, po tym jak miał cudowny reign z tytułem interkontynentalnym, teraz coś grubszego, coś main eventowego dla Gunthera jak najbardziej jest zrozumiałe. Drew McIntyre także podpisał nową umowę z WWE i jeszcze swoją szansę na zdobycie mistrzostwa na pewno dostanie. O to nie musimy się martwić, natomiast tak jak powiedziałem, rywalizacja McIntyre-Punk nie potrzebuje mistrzostwa na szali. Prawdopodobnie też doprowadzi to do kilku walk z ich udziałem i zapewne Punk pierwszą z nich wygra, być może nawet i w jakiś nieczysty sposób, także nawet gdyby McIntyre został mistrzem i walczyliby z CM Punkiem o mistrzostwo, to i tak byłoby to dziwne, bo raczej Punk wtedy nie mógłby wygrać, bo nie mógłby zostać od razu mistrzem. Więc tutaj trochę zamieszania mamy, ale ufam i wierzę, że Triple H wie, co robi. Poza tym mam wrażenie też, że cała sytuacja z McIntyrem doprowadzi nas do całego tego gimmicku Broken Dreams i powróci także jego stary theme song, bo całe fatum, które jest nad McIntyrem, już od wielu miesięcy cały czas trwa, a jego największym fatum chyba jest obecnie CM Punk, który także na konferencji prasowej po Clash at the Castle pojawił się, słuchajcie, w koszulce Celtic Glasgow, czyli przeciwnikowi Rangersów, którym kibicuje Drew McIntyre. Jest on ich wielkim fanem, także naprawdę sytuacja tutaj bardzo mocno się zaogniła, a jeszcze CM Punk sobie wcinał jakieś tam ciastka na konferencji, tak jak kiedyś w AEW, więc ciekawie, robi się naprawdę bardzo ciekawie. CM Punk jest już praktycznie gotowy do powrotu, ponieważ jego okres rehabilitacji przebiegł bardzo pomyślnie. Zapowiedział także, że najbliższe Monday Night Raw będzie bardzo ciekawe, więc i jego obecności spodziewać się na pewno możemy. Prawdziwym powodem, dla którego Drew nie wygrał tego mistrzostwa, jest to, Że szykuje nam się rywalizacja McIntyre-Punk i taka walka pewnie będzie na SummerSlam, a ta walka nie potrzebuje tytułu na szali, ponieważ tytuł będzie miał coś innego, coś świeżego w postaci Gunthera. A co potem dla Gunthera? Zobaczymy. Być może właśnie wtedy Drew McIntyre, chociaż przykre jest to, że znowu Clash at the Castle, że znowu gala na wyspach i znowu McIntyre odnosi porażkę. Ach, biedny Drew, ale wierzę w niego i trzymam kciuki, moi drodzy. W tym filmie to na tyle. Dajcie w komentarzach znać, co wy sądzicie o ostatniej gali Clash at the Castle, co sądzicie o porażce McIntyre'a i pojawieniu się Punka. Zostawcie też polubienie pod materiałem, subskrybujcie kanał, a także sekcja komentarzy jest dla was. Dajcie znać, jakie macie pytania do kolejnego odcinka wrestlingowych pytań, który pojawi się w tygodniu. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!